Przede wszystkim to dążenie powinno wiązać się z włożeniem, czy powiedzmy zastosowaniem obiegu zamkniętego dla opakowań. To jest jakby pierwszy stopień, ponieważ wykorzystujemy albo wykorzystujemy bardzo niewiele, albo w drugą stronę mówiąc, wykorzystujemy bardzo niewiele opakowań w obiegu zamkniętym, co się czysto przekłada na to, że po prostu większość tych odpadów ląduje albo w morzach, albo w środowisku, ewentualnie na wysypiskach śmieci, bo jest wykorzystywana w spalarniach w sposób nieodpowiedni. Więc przede wszystkim, jeżeli mówimy stricte o opakowaniach, a z racji mojej branży opakowaniach napojowych czy ponapojowych, to powinniśmy jak największą ilość opakowań właśnie zamykać w tym obiegu zamkniętym w postaci ekonomii cyrkularnej. TOMRA jest firmą, która od początku wspiera właśnie rozwiązania cyrkularne, a wspiera przez dostarczenie technologii dla głównie retailu, ale nie tylko. Więc dalej chcemy dalej dążąc do tej misji zwiększania cyrkularności, chcemy dostarczać technologię, w ten sposób też zwiększając konkurencyjność dla sklepów, udostępniając technologie, które mają na celu zwiększyć zadowolenie klientów korzystających z recyklomatów naszych, czy też w ogóle oddających opakowania i odbierających kaucję. Dlatego myślę, że jeżeli mówimy stricte o tym naszym spotkaniu tutaj na Retail Tech, to jest TOMRA, myślę, jest dobrym przedstawicielem, ponieważ łączy ten aspekt środowiskowy, o którym dzisiaj się tak bardzo dużo mówi, który jest tak bardzo istotny, z technologią, która wspiera tę cyrkularność i wspiera ochronę środowiska, a tym samym no, dbanie o naszą planetę i nasze przyszłe pokolenia. Bardzo ważne jest dla nas, żeby brać w takich eventach udział, ponieważ po pierwsze TOMRA posiada 50-letnie doświadczenie na całym świecie. TOMRA to trzy dywizje: Recycling, Food i Collection, które ja reprezentuję. Zbieramy dane ze wszystkich dywizji z całego świata i chętnie się nimi dzielimy. Dlatego jest to świetna możliwość do tego, aby się podzielić tymi danymi. Zachęcamy też naszych klientów do tego, aby uczestniczyć też w badaniach albo też w dzieleniu się tymi informacjami, bo jakby tutaj jest siła, czyli jeżeli mamy wprowadzać jakieś rozwiązania, to wprowadzajmy takie, które się sprawdziły w innych krajach, a my jako firma, która ma po pierwsze, jak wspomniałem, 50-letnie doświadczenie i doświadczenie z całego świata, jesteśmy wskazać kierunki, które się sprawdziły, które działają i tak naprawdę wykorzystując to możemy wskazać drogę na skróty we wdrażaniu nowych technologii czy rozwiązań na rynku.